Wszystkie symbole Adwentu są w jakimś stopniu powiązane ze światłością. Czy to wieniec adwentowy, czy roratka, czy lampion adwentowy, wszystkie wskazuje nam na światło, a tym światłem jest sam Jezus Chrystus, który ma oświetlać nasze mroki życia, abyśmy wychodzili z naszych ciemności, w których się może nieraz znajdujemy, abyśmy umieli się też zatrzymać i zastanowić się, na co ja w życiu czekam, na co ja się przygotowuję. Przygotuje, przygotowujemy się na, na Boże Narodzenie, na przyjście Pana i nie tylko chcemy, aby Chrystus narodził się w stajence betlejemskiej, ale chcemy także, żeby narodził się w każdym z nas, w naszych sercach, w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych społecznościach. I też niech taką troską o to przygotowanie będzie zachęta do uczestnictwa w rekolekcjach online, w które będą się ukazywały przez ten najbliższy, ostatni tydzień przygotowań do Bożego Narodzenia. Niech każdy z tych filmików będzie pewnym może pewną zachętą do rozważania Słowa Bożego, ale także poznania historii bohaterów kolejnego, kolejnych odcinków tych rekolekcji, w których będziemy widzieli, jak człowiek potrafi wychodzić z mroków, z ciemności, podążać ku światłu, jak Bóg wyprowadza nas z różnych naszych ciemności i pokazuje nam właściwą drogę, pokazuje nam światło na życie wieczne, na szczęście tutaj na ziemi. Zapraszam Was do uczestnictwa w tych rekolekcjach i życzę Wam dobrego przygotowania do świąt Bożego Narodzenia.
Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie.